Zostały dwa wyzwania. Wyścig w sumie 9 km i to też 9 km. Dobra, to wyścig. Dajmy ten wyścig. <clears throat>
Nasi zawodnicy ustawiają się na linii startowej tego bardzo obiecującego wyścigu.
Ojej. Zawsze mam problem z tym wystartowaniem. <clears throat> I mamy cię! <clears throat> O, to jak na wyścig z okrążeniami, to dość mi się podoba. Nie taki stricte po mieście, bym powiedział. <clears throat> Tak więc tu jakoś te trzy okrążenia miną chyba przyjemnie. Przeważnie te okrążeniowe są w miastach. Ten jest troszkę inny. <clears throat> Ło. No i mijamy kolejne zakręty. To jest drugie okrążenie. Ile tam czasu miałem przewagi? Zaraz zerknę. 6 sekund. To mam nawet tolerancję niewielkiego błędu. To tak mówię na zapas. Choć wcale nie myślę tu błędu popełniać. <clears throat> No teraz troszkę zręcznym powchodziłem.
<clears throat> O, ręczny. No, już się wieczór robi, z tego co widzę w grze. Ostatnie okrążenie. Czyli tak jakby cały dzień trwają mistrzostwa. Zaczynaliśmy <clears throat> o 14. No ciekawe, która teraz jest godzina. Zerknę tak później z ciekawości. <clears throat> Kurczę, chrypka mnie chyciła. No i powoli. Ojej. Powoli wyścig będzie się miał ku końcowi. Mam nadzieję, że nic tu się już złego nie stanie. <clears throat> 7,5 sekundy przewagi. No sporo, sporo. <clears throat> Aj, zagapiłem się, ale dobra. Zagapiłem się, ale dobra. O, i finish mamy. Oki. Czyli jedną okrążeniówkę mamy za sobą, teraz drugą. I kolejne mistrzostwa wygrane będą, mam nadzieję. Dobra, no to już została tylko eliminacja, tak? Radar na terenach pewniewanych, tak jest. <clears throat>
Na żywo z linii startu nowej odsłony Słonecznej Korony. Kto dziś wygra? Obstawiajcie!
No, ja myślę, że tu choćby nie wiem jak mi poszło, to i tak nie będę dawał restartu, bo i tak to wystarczy do wygrania całych mistrzostw. <clears throat> To mam na myśli to, co uda mi się tutaj ugrać. No a najprawdopodobniej będę pierwszy niestety znowu. Spróbujemy. O kurczę. Nieźli są, nie dają się tak łatwo. Aha. <laughs> No jedź, jedź. Kurczę, ciężko tym samochodem wystartować. Ojej. <clears throat> A, po co żem... Już by była poza trasą, to ją przywróciłem. <clears throat> O, ktoś tam odpadł. Andrew Sullivan. <clears throat> Aj, zaś się zagapiłem w tym samym miejscu. Jedź, jedź, jedź. A, chciałem ją, kurczę, wyrzucić poza trasę, ale chyba nie da się tak łatwo. Aha, super. Poluję, kurczę, na nią. I przez to błędy popełniam. Dobra, jedziemy spokojnie, patrzymy swojej drogi. <clears throat> Jedź, jedź, jak Adam Małysz. <clears throat> O, i w tym momencie błędu nie popełnić. O kurczę, ja nie musiałem. Ja, a to było fajne. <clears throat> To było fajne, ale co z tego, jak łona mi ucieka. <clears throat> No, czyżbym nie był tu pierwszy? Ciężko ją dogonić, kurczę. Kurczę. Chodź tu, Tess, chodź tu. Come on, baby, come on. Muszę cię wyprzedzić, Tess. Przykro mi, ale muszę cię wyprzedzić. Jesteśmy pierwsi. Jak nam się uda, to będziemy pierwsi. A, dobra. Jak tam sytuacja na froncie? Dość daleko są, dość daleko. Zagapiłem się na czas, dobra. Łoki, w pierwszej trójce już na pewno będę. Teraz walczymy o jak najwyższą lokatę na podium. Drugą już mam na pewno. Pierwszą już też mam na pewno. <laughs> Zawsze może być jakiś błędzik. Trzeba jechać uważnie do końca. No, myślałem, że mnie zarzuci.
No, jedna w prawo i koniec. I koniec. Jest. Całe mistrzostwa tylko